Zagramy Rakanikiem, dostaliśmy autofila, widzowie, ale to nie jest straszne, nie bójcie się autofilów.
I am so far past redemption, I am in population.
Bo jak jest taki dokochany youtuber i dobry jak ja, co potrafię grać wszędzie, no mówmy się, mogę grać wszędzie. Każdy champion, każda linia nie jest mi straszna. Teraz możecie napisać, że a to Rek'Sai nagraj w dżungli. Ja powiem, że było Rek'Sai, więc nie chcemy powtarzać tych samych czempionów. Rakan, tak jak mówiłem, patrząc na statystyki, najlepszy support na ten moment, w każdej grze go widzę. Dlaczego? I dlaczego bez swojej kobiety z AI tak jest najlepszy? Nie wiem. On tyle już nerfów dostał, pamiętam, w swoim czasie, ale ostatnio buffy dostał, nie? Co to mu daje? Bo czekajcie, bo to są tą zmianę, że się liczy jako melee już postać teraz. Czyli do walki wręcz. Co to mu to daje tak naprawdę? Na midzie, nie? Jakby jakiegoś... Co mu to daje? Tak szczerze mówiąc. Myślę na jakie itemy, no. Nie wiem, mam ochotę zagrać jakimś Rakanem na topie pod Divine Sunderera, może. <laughs> Nie mam pojęcia, brzmi śmiesznie brzmi nawet.
Life sucks without Xayah.
No, to szkoda, że na supporcie, no ale trzeba czasami dostać tego autofila.
He's less complicated.
A to jest Jinx na topie i o kurde, ale oni zmienili linię. Dobra, no prawda jest taka, że ma przepakowany kit ma Rakan, jest, wszystko ma w tym kicie, ma ucieczkę, ma wjazd, najlepszy engage chyba z wszystkich supportów, leczenie, nieśmiertelność shielda, ucieczkę.
World's gonna burn. I look amazing by
Więc się po prostu sprawdza. Roamy ma jedne z lepszych też na pewno.
I look good in dark.
Szkoda, że pasywki nie sprokowaliśmy żadnej od Kajsy. No to wystałem nawet ładnie.
Safe is for nerds.
Nie straciła HP dużo moja koleżanka. A to jest walka o drugi poziom, nie? No walej, bo oni... Nie, my mamy. Walka agresja? Mógłbym chyba sflashować. Kurde, jakoś mi się oczy pokowały i nie widziałem. Ja bym wziął Q, ale E będzie chyba za dobre, żeby wrócić jakby co. No, wezmę E. Oni się boją bardzo, jeszcze mają... Jeszcze można to zabuzować na pewno.
I do what I no Stark.
O, mogłem Q wziąć, nie wiedziałem, że taka będzie pasywna tutaj zabawa. Mają drugi. Plating ściągniemy. On ma te oblodzenie. No jak trafię Samirę z W, to jest git. I Jinx na topie poszło. Co są za rankedy straszne? Ja bym pewien, że to jest na bocie Jinx.
On dostał jeszcze buffy na Q, nie? Z tego co pamiętam. Te leczenie zbufowali.
Perfection doesn't exist. Look at my hair.
No też shield pasywny jest dobry, trzeba na niego czekać. Guardiana gramy, no bo chce zielone drzewko. Fontofly już 44 HP uleczył. I cooldown na R-kę. Nie mam agro, więc... Ładnie. Ile tego snera będziesz miał jeszcze, kolego?
You call the square. Then I embrace the darkness.
No, już spokojnie, spokojnie. No właśnie, tak się kończy spokojnie, spokojnie. Nie, już musimy wycofać. Znaczy kile dla Nautilusa, ale to już, ja już do tyle HP straciłem w tej ostatniej turze stankowanie. Powinienem tam uderzyć tak Nautilusa, to był mój błąd.
But you can wear it like a
Ale nie ma tragedii. Kajsa, okej, widzę, że agresywnie klika.
How do the Star Guardians see anything? Their sparkles are so darn sparkly.
Ale dwie asysty były dla Samiry, w sumie też dostała golda trochę, no niepotrzebne. Ja powinienem to użyć, ale nie użyć basica w Nautilusa. Ale myślałem, że chcemy zabić. O kurde, w jegoszku. No ja pierdzielę.
This place will look different when we're in charge, Riju.
On kraba idzie robić, ale wiem, czy mogłem poprzeszkadzać.
More dark matter? Dark matter everywhere. As far as the eye can see.
On tu recalluje, czy co? Nie no, kraba robi. No nie dobrze się podziało.
The universe chaos.
Nie ma Nautilusa też. Nie chcę samej zostać, bo on dostanie hooka, to jest dyntka. To zawsze może zatrzymać tego wave'a. Niech ona się męczy trochę. Przynajmniej troszkę go zatrzymać, o. AP troszkę stracone, ale nie ma tragedii.
Living the dream.
Nie widzę Nautilusa na mapie, więc pewnie w krzaku siedzi.
Dark.
W maksujemy na pewno. No i on cały czas flesza, nie?
I only believe in myself. Oh, and Xayah.
Widzę. Szkoda, że tam ward był. To jest walka.
Self-control is for star nerds. I choose fun.
Wbiję katapultkę na koniec. No chcę pomóc mu, bo on się męczy tam z tym chłopem, widzę. Uważaj teraz, uważaj.
I am bad because I'm free.
Nie, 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 no widziała przecież, widziałeś, że mnie nie ma, koleżanko.
Evil
<laughs>
Enemy killing spree.
O.
An enemy has been slain.
No już, już.
Tearing up the gap.
Już? Koniec zabawy? Już dość?
Enemy rampage.
<laughs> Ale mi piznął. Ja chcę shawarmę grać? Nie wiem, czy chcę shawarmę grać.
Am alive.
Myślałem, że cooldownów nie ma, miał już na shielda cooldown.
It's not that I completely lost my sense of hope.
No z tym shieldem cooldownem to nie wygrał.
It's that the light inside me died a long time ago, leaving a dark, very good-looking soul.
Kurde, ale czemu? Ignite'a też nie miałem, nie? Na Samirę nie miałem. Znaczy dalej jest git, bo ta linia jest tak paskudna tej Samiry przez całą grę, ale ja chciałem temu Viego pomóc, bo widziałem, że się tam napierdziela z tym Shaco.
My little
No tak logiczne przecież, że oni wlecą w tą Kajsę. No ja powinien grać pod Kajsę, no bo ona strzela, widzę, że strzela. Nie ma co tego puszować chyba, nie? Nie chcemy.
dancing between the rules.
A nie ma jeszcze upgrade'u na Kustylade, nie? Nie ma.
An enemy has been slain.
Ma szóstkę, się chyba chcemy bić teraz.
Fight come.
Ja tu Shaco czuję w majteczkach. To jest najlepsza linia dla niego.
I don't apologize for doing my thing.
Dobra, krótkie takie wjazdy. Może Shaco bym zbejtował tym wjazdem, ale jak jest, to na serio dzielny jest, jak nie chce użyć, nie wjechać w nas. No, czeka linia się przepcha w końcu.
An enemy has been slain.
Most good guys are just kidding themselves.
Nie no, musi tu być, no nigdzie na mapie nie ma. Nie, na topie jest, dobra.
Shut down.
No jest dominacja w CS-ach na bocie, więc może nie powinien nic tutaj strasznego robić, tylko po prostu grać.
Has been slain.
Nautilus ma 4 killa, ale no to dużo nie daje.
Life is way more fun when you give up the rules.
Tego smoka się mogli zrobić, jak mam praja tutaj na linii. Rakan jest chyba giga dobry w Nautilus, tak mi się teraz wydaje. Jest na tyle twardy, że przeżyje hooka.
No, niepotrzebnie Guardiana.
Evil loves me.
Zgana koleżanka. No, oni się zamienili, tak? To. Okej. Ja nie chciałem jej spingować, pewnie pomyślę, że...
Woo! Being bad
No musielibyśmy wypierdzieć, zanim Erkę odpali.
Okay.
Ale teraz trochę za późno się już chyba na bicie.
An enemy has been slain.
A podejdź, podejdź, podejdź.
You have been slain.
Czemu ona słyszała, jak we mnie Erka idzie, to... Erko jest? Nie mam tak paskudny team, ale chyba to Wiki zrobię.
Woo! Darkness is the new
Ja bym zrobił krok w prawo, ona mi nie ufa ta Kajsa, nie dziwię się, że mi nie ufa, ale... Nie musiała flashować. No i tak bym raczej nie, żeby Ignite na mnie poszedł.
Wanna be a star? Go.
An enemy has been slain.
A niech ktoś przyjdzie nam pomóc? Mamy tutaj team jakiś, czy nie?
Has been slain.
No nie wiem, drużyna?
I embrace the darkness. Doing my favorite thing was boring.
Czy nie mamy drużyny? No co to jest?
I'm way more fun now.
Your team has destroyed a turret.
Life sucks without style, but it is less complicated.
A, Shaco tu znowu jest.
Darkness got stopped.
O Jezus Maria, nudzi ten Shaco.
World's gonna burn. I amazing vibe.
Mam Erkę, ale nie mam many na combo całe.
Enemy has been slain.
170 przynajmniej potrzebuję. No już coś takiego muszę zrobić, many nie miałem. <laughs> Lepsze to niż nic, no tu jest shutdown w ogóle, no coś zgarnęło. Fajnie, że musi Irelia do nas przyjść z topa z tyłkiem.
Call for the Lord of Darkness.
No na to splejty zgarnie, to się to super opłaca. Kurde, nie gram najlepiej tej gry, ale jest taki młyn na tym bocie i ten Shaco przeszkadza.
I do what I want. No stargazing
Oni to znerfili, że teraz nie może sfreshować od razu zerką, ale no można po sekundzie, no to Erka i tak długo trwa. Ja nie wiem, my powinniśmy na topa chyba pójść, czy nie? Ona by mogła cały turret wziąć spokojnie na Nautilusa i Samirę moim zdaniem. Ma botka, to już więcej nie potrzebuje do szczęścia. Jakąś wizję muszę zrobić, kurde no.
Ooh, Rico, let's destroy everything they hold dear and then laugh in their faces.
No ta Jinx im na topie nie wyszła, no to jest range top, to dostał karę, tak jak mi zawsze piszecie, że mam karę dostać, jak gram range topem, to teraz on dostał. Widzimy Nautilusiaka. Tam idzie ten, też tam powinienem iść.
Face dark.
Nie, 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 ja idę na dół. Czemu ona się traduje z tym Veigarem? Co ona chce zrobić?
Shut down.
A Raka na live, no tak, no Raka na live. Z Ulung też.
Dance to the beat.
Szkoda, że ja go nie wziąłem.
Killing.
No dobra, tak nie mogę. Uciekaj, uciekaj z tego tureta. A no nie mogę plusików dostać. O, masz solo te plate'y. Raka na live, do mordy Veigarowi wlecę.
Gonna get staring in the mirror.
An ally has been slain.
I będzie problemem ten.
Your team has destroyed a turret.
Ja sobie to bym sobie bardziej chciał złożyć, ale już teraz zintowałem trochę. Ja nie lubię tej, tak nie lubię tej shawarmy. Na Rakanie jest dobra w miarę.
Perfection doesn't exist. It's my hair.
Mamy też taki team, co do przodu lubi lecieć, to złożę tą shawarmę. A co się dzieje? <laughs> To.
Your turret has been destroyed.
Used to be a square. Then I embraced the darkness. Woohoo!
Irelia nie umarła, Gites. No trzeba naokoło tej Irelii grać, się gierka sama wygra.
Universe tends towards chaos.
To jest ward ogólnie.
I'm just helping it along.
No, te trzy staki za same mam z tego itema. To coś jest? Nie wiem, czemu pinguję, że potrzebuję warda.
Ally has been slain.
Może się ruszę dzisiaj. Tak, słyszała. Czemu Veigara nie przejął?
Double kill.
No dobra, zabił. No i przejmuję babę z piersiami.
Living the dream. The dream of
Ja bym Kumaksa, bo tam była ta zmiana z heala, nie? To mi się wydaje dobre jest.
You have been slain.
Jezus, ten Shaco jak nudzi. Chciałem tylko wardzioszka postawić.
No nie ruszałem się trochę, Nautilus mnie w miejscu przytrzymał. Naprawdę, pani Ari. Nie no.
An enemy has been slain.
Da radę, dzielna jest.
Your team has destroyed.
No, że to jest wygrane, no bo ich... Znaczy ten Shaco i Veigar będą problem, ale ich chłopy te główne są do tyłu, tylko że smoki im oddajemy.
But you can't wear it like a
Wkurza Nautilus strasznie, no też jest dobrym supportem. Myślicie, że on nie przejął Veigara, przecież on tak napierdzielił z tego, wrzuciłby klatkę samą i może już wróci do tej formy Viego.
Whoa! I saw stars for a second.
To nie jest tak przecież, że musi tym Viego grać, chyba że pod turetem był się bał, że turet hita dostanie.
Dark has evil.
Czemu tu nikt nie idzie?
Unstoppable.
Oh, I look good in dark.
No, fajnie, no. Fajny gameplay.
I only believe in myself.
Fajny gameplay mamy tutaj. Tego Nautiluska?
Self-control is the star I fun.
Może te starki sobie pościągnę, no daj mi te ręże nawet. Nie, nawet mi tych ręży nie da.
Can't turn off the dark.
Godlike.
Kurde.
You have been slain.
Ignite na tyłek dostałem. No i tak to jest słodno, przecież umierają jak chłopy, jak ten Shaco przeżył. A dobrze Erkę zagram, bo idealnie jak mnie przyciągnął, Nautilus został zczarmowany, no. I Samirę podbiłem z dwóch.
Your team has destroyed a turret.
No Samira nie ma ciekawej gierki, ale nie dziwię się, i też bym się nie chciał grać na Irelię z Goredrinkerem sfidowaną. Dobra, Shawarma, no ja muszę HP muszę zrobić, żeby przeżyć combo Shaco i tyle. Mają Veigara, ale mi się wydaje, że Irelia robi większy rozpierdziel niż Veigar. No.
Legendary.
Krystyna na Irelii rozpierdziela.
When Xayah and I were abandoned on the desolate planet, I realized something.
A nie, jest to najbardziej clean Rakan na świecie, ale patrząc, jak nam Shaco na bocie siedział, to ładnie nam poszło nawet.
I don't like being alone. Oh, looks like the space gates are
Report this Jinx. Razy nine. No trochę sobie przetrollował chłop. A nie wiem, co się stało, znaczy ona solo zabiła to. Ale nawet Irelia tak punishuje ręcz czempiony przecież. Jak nie straci HP, to no potem na tym trzecim poziomie może po tych minionach poskakać.
I am bad because I'm free, and I am free because I'm bad.
Biorę je.
Dancing between the rules.
Mogłem ukraść w sumie, tylko że jakbym wleciał, to może bym nie wyleciał już.
Killing spree.
A nie chcecie tutaj wejść. Klatka Veigara w sumie trochę zamknęła, ich tam chyba coś... To się chyba rozgoniło na górze. No w sumie ta klatka Veigara tak by nie mogli wejść, ale no... Ładnie złapałem. Zdążył rzucić. Nie wiem, cofa po wardy, nudna ta gra jest. No co zrobisz? Mamy Irelię z 10 killami i oni się boją w ogóle podejść gdziekolwiek.
I don't apologize for doing my thing.
No i Veigar będzie pizgać o tych resistów, nie? Jakbym w sumie ja złożył tego? No on ma 3 itemy w 19 minucie, no proszę was. Kajsa będzie miał 2 upgrade'y zaraz.
Good guys are kidding themselves.
No, gnoje nie dadzą mi. Po prostu ja mam wardy, już mam walone, a więcej z tego. No nie no, niestety Irelia jest, to nie da się dobić.
Life is way more fun than the rules.
Lepiej poczekać na cooldown i potem wlecieć.
Dominating. Double kill. An ally has been slain.
No mieli idealny fight i tak im nie wyszło tutaj nic. Ja mogę wlecieć w niego w sumie.
Team has destroyed a turret.
Teraz nie, ale dobra, słyszałem. Ale że nie widać na tym skinie od tego Veigara.
Down.
No nic nie może zrobić.
Legendary. Your team has destroyed a turret.
Ten inhibitor już robić? Ja bym w sumie olał ten inhibitor.
Boring.
O, i też olewają, dobra. O! O, ale nie widzi. Może bym go dogonił. Smok się respie, ja nie powinien tu wardować, no ale tak resetuję wardy.
Just call for the Lord.
Ech, no co, no mogę nabóstwo Irelia zrobić, mogę zrobić Redemption.
Whoa!
Robienie nabóstwo Irelii mi się podoba, piękny tyłek z mieczami.
Danger creeps out my backs.
Nudna trochę ta gra jest, no ale zobaczymy.
Consume everything.
No ale trochę błędów zrobione jest, ale ja mogę robić błędy i tak rozpierdziela ten Rakan, i tak będzie użyteczny. Problem jest taki, że trochę ta klatka Veigara mnie zabije. Nautilus jakby mnie zengage'uje, to jeszcze okej, ale klatka Veigara boli najbardziej.
Legendary. Enemy has been slain.
Doing the right thing was boring. I'm way more fun now.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dobra, idę do pani Kajsi. Zabijamy ich na tym topie.
Rico, I did not rescue you from a cold dead plant to laugh at you.
Your team has destroyed a turret.
I rescued you so you could hold my mirror.
An enemy has been slain.
No nie chcę, muszę grać już.
You have slain an enemy. Shut down.
Nie dziwię mu się. Ja miał 1.10 Jinx na topie, też bym się nie chciał grać.
Life sucks without Xayah, but it is less
Balon i można skończyć bez problemu. Właśnie myślę, jakie itemy takie mają bonusy z tego, że on jest melakiem teraz, a nie umiem do głowy przyjść za bardzo. Właśnie jakiś Divine Sunderer na topie, nie wiem, Dead Man's Plate chyba był na melaków bonusy jakieś. Te wszystkie takie bruiserowe itemy jakieś, jak dają bonusy większe. No Irelia fajnie sprzątnęła tego barona, podoba mi się to. Wygląda jak balans. Piękne rękę dziki.
Your turret has been destroyed.
Coś tych active itemów tyle nasrane. No shawarma nie jest taka zła, no bo jak rzucam, jak leczę kogoś, to tego speeda daję. Teraz mogę rzucić to i ona szybciej chodzi już teraz dzięki temu.
World's gonna burn.
Ale ja nie lubię, no ten...
An enemy has been slain.
Nie lubię, nie jestem fanem shawarmy po prostu i tyle. No ale na Rakanie jest dobra, bo jak nie shawarma, to ewentualnie to co ma Nautilus, czyli solarka. Jak jest jakiś kartus w enemy, jakaś masa obszarowych obrażeń, jakaś Sandra, to solarka też oddaje.
An ally has been slain.
Safety's for nerds. I do danger.
Nie wiem czemu idę, ale idę z tą Irelią chyba. Do Kajsy pójdzie Shaco, coś czuję.
Your team has destroyed a turret.
Ten ma staki, nie? Nie. Dostał po.
I do what I want. No Star Guardian can say so.
Mogę wlecieć jej do komba jak chcę.
Turret.
Robimy szybkie kombo Rakana?
You have slain an
Piękna gra. Marzyłem o takich. WoW you are bad. GGXD. Piękna gra. Piękny Rakan. Na pewno przez Rakana wygraliśmy, nie przez to, że na topie było coś śmiesznego.